Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Roger i witam w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecraft Skript, czyli serii, w której pokazuję wam, jak pisać skrypty na wasz serwer Minecraft. Dzisiejszy odcinek jest bardzo, bardzo wyczekiwany przez wiele z was. Jest to odcinek z skript YAML, czyli jak używać plików YAML na waszym serwerze. Przed zaczęciem odcinka chciałem wam oczywiście podziękować za wszystkie lajki, komentarze i wyświetlenia pod ostatnim odcinkiem. Jest ich naprawdę, naprawdę dużo. Jestem bardzo szczęśliwy, że tak bardzo lubicie mnie oglądać, że moje wyświetlenia zaczynają się już liczyć w setkach, nie w dziesiątkach. Jest mi naprawdę bardzo miło. Jesteśmy coraz bliżej do takiego magicznego miejsca, którym jest 500 subów, więc jeżeli podoba Ci się content, który robię, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. I a propos subskrypcji, tutaj gdzieś będzie latać 3 ostatnie subskrypcje. Oczywiście Wam bardzo dziękuję za te trzy subskrypcje. Jeżeli chcesz być na tej części odcinka, to kliknij w czerwony guzik subskrybuj. Więc bez zbędnego przedłużania i pitolenia zapraszam Was do edytora kodu. Pierwsze, co sobie musimy zrobić, to stworzyć nowy plik. W moim przypadku będzie to yaml.sk. Totalnie nie ma to znaczenia, jak już zapewne dobrze wiecie. Moim ulubionym sposobem załadowania jakiegoś pliku YAML, który na przykład nie jest plikami gracza, jest użycie eventu onload, czyli eventu, który wykonuje się po załadowaniu jakiegoś skryptu. Żeby załadować plik YAML, musicie użyć takiej linijki jak load as. W pierwszym argumencie, w tym pierwszym stringu podajemy ścieżkę i drugim nazwę tego pliku, czyli wewnątrz skryptowego odnośnika właśnie do tej ścieżki. Ja sobie zawsze lubię to robić w taki sposób, że podaję ścieżkę do foldera ze skryptami i zazwyczaj sobie tworzę właśnie taki folder serwer czy zmienne, w zależności jak wy to chcecie nazwać, to totalnie nie ma znaczenia, dopóki plik tam jest, tak? Ja sobie na przykład zrobię taki pliczek, który nazywa się sklep, w którym będziemy przytrzymywać zmienne ze sklepu, a w tym poradniku po prostu link do sklepu. I nazwiemy sobie ten plik jako sklep data, który będziemy się odnosić już w dalszej części skryptu. I zobaczmy, co się stanie, jak przeładuję właśnie ten, zapiszmy sobie właśnie ten plik i zobaczmy, co się stanie, jak przeładujemy sobie skrypcik yaml.sk. Załadowany, nie ma żadnych błędów. Jak widzicie, pojawia nam się tutaj folder serwer i w środku sklep.yaml. Oczywiście tutaj nie ma nic, bo sobie żadnych zmiennych nie przypisaliśmy. Więc może zróbmy to poprzez sprawdzenie, czy zmienna link from sklep data is not set. Wytłumaczę Wam, co ta linijka robi. Skript YAML to jest po prostu prefiks tej linijki. Niektórzy z Was mogą kojarzyć, że jest coś takiego jak YAML value, na przykład z SK Utilities, i polecam Wam używać skript YAML, żeby po prostu nie gryzły się addony ze sobą.
Jeżeli script YAML value, czyli wartość skryptu YAML, link from sklep data, czyli widzicie, nazwa tego pliku, tej ścieżki, którą tu mamy i plik wewnątrz niego, is not set. Czyli jeżeli ta zmienna link nie ma jej właśnie w tym pliku, to sobie stworzymy go po prostu poprzez taką linijkę sklep data tu i tutaj podajemy link na przykład do Google. Ja sobie tutaj do Google używam, wy możecie podać sobie na przykład, nie wiem, co tam chcecie. To jest tylko poradnik, jak używać tego dodatku. Zapiszmy sobie i zobaczmy, co się stanie, jeżeli przeładujemy nasz plik YAML. Jak widzicie, nic się tutaj nie zmieniło i jak wejdziemy sobie do pliku, to nadal on jest pusty. Co to znaczy? To znaczy, że nie zapisaliśmy sobie tego pliku. Co ciekawe, jeżeli stworzymy sobie komendę YAML i ustawimy sobie zmienną link to script YAML value link from sklep data i tutaj damy sobie link do sklepu i na przykład pokolorujemy sobie na czerwono, a czemu by nie? I przeładujemy sobie ten właśnie pliczek jeszcze raz. To jak widzicie, jest ten link. Nie ma go w samym pliku. Jest to przez to, że poprzez tą linijkę ładujemy sobie plik do pamięci podręcznej serwera i on sobie tam figuruje i są tam w środku zmienne i dopóki nie zapiszemy pliku, to te zmiany się nie pojawią w naszym pliku. Jak zrobić, żeby właśnie zapisać ten pliczek? Używamy czegoś takiego jak save YAML i podajemy po prostu nazwę tej ścieżki, którą sobie podaliśmy tutaj. I teraz zapiszmy jeszcze raz i zobaczmy, co się stanie. Jak wejdziemy sobie teraz do sklep YAML, jak widzicie, działa to bez zarzutu. I teraz pokażę Wam na przykład, że można zmienić tą zmienną w locie, tak? Więc jak damy sobie script YAML value link from sklep data tu i na przykład podamy sobie facebook.com i damy jeszcze raz save YAML sklep data i podajemy sobie jeszcze raz tą linijkę i zmienimy sobie kolorek, żeby się inaczej wyświetlało. Tak widzicie, zmieniło nam tą zmienną w środku, jakże zmieniło nam właśnie w pliku YAML, tak? I co się stanie, jeżeli użyjemy coś takiego jak unload? Unload YAML, czyli wyładuj plik, tak? Możemy wyładować plik z pamięci, jeżeli on nam nie jest już do niczego potrzebny. Na przykład jeżeli gracz wyjdzie z serwera, to wyładowujemy jego pliki z pamięci, bo już nam nie jest potrzebny, tak? To możemy sobie użyć tej linijki jeszcze raz.
I teraz przeładujmy sobie pliczek i jak widzicie, link do sklepu jest none, bo ten plik już został wyładowany w naszej pamięci podręcznej. W gwoli ścisłości, dlaczego tutaj jest Facebook i Facebook? Jest to dlatego, że ten obszar naszego kodu sprawdza, czy ta zmienna link nie jest już podana, nie jest już w pliku. Jeżeli nie jest, to zastąpi nam na google.com i jako że wykonaliśmy już tą komendę YAML, to po prostu zmieniło nam link na facebook.com. I teraz jeżeli sobie usuniemy z pliku YAML właśnie tą zmienną, to jak widzicie, już nam się tutaj pojawia Google, Facebook i none, jak chcieliśmy, tak? Więc to na tyle w tym poradniku. Był on to taki dosyć podstawowy, takie podstawy podstaw YAMLa. Oczywiście jest jeszcze wiele, wiele różnych funkcji, takie jak YAML path, YAML node keys i tak dalej, i tak dalej, które może w przyszłości nagram z tego film, jak tego używać, bo dla przeciętnego skryptera te funkcje nie są do niczego potrzebne i to są bardziej dla osób, które chcą troszeczkę wycisnąć z tego YAMLa ostatnie soki. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał i poradnik się Wam do czegoś przydał. Jeżeli tak, to podzielcie się z tym ze mną w sekcji komentarzy. A ja co? Żegnam się z Wami, dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć.